Cześć, witajcie, z tej strony Lampa, witam was w grze Payday dwa. Zaprezentuję wam dzisiaj, em, jak przechodzę em, misję e, z jubilerem. Bo to jest taka w sumie najkrótsza misja, żeby pokazać chociaż grę, jak to mniej więcej wygląda. Ja mam nadzieję, że w tych dziesięciu minutach konkursowych się zmieszczę. Także może na wstępie trochę o grze powiem. Jest to czteroosobowy koop. Em, Payday dwa jest kontynuacją e, Paydaya The Heist z dwa tysiące jedenastego roku. Em, Ja teraz gram z botami, ze sztuczną inteligencją, e, Chainsem i Dallasem. Ja jestem Wolfem i jeszcze jest em, Hoxton. To są takie główne postacie jakby. I postaram się em, jakoś tutaj obrabować jubilera. Zobaczmy, czy tutaj mm, strażnik jest, dobra. Coś czuję, że po cichu to się nie uda. I będę musiał wejść.
Now let's get rich.
Dobra, zakładamy maskę.
Uh, uh, sorry, uh, it's all good.
Dobra, teraz odpowiadam ym, z jego pagera, że niby wszystko jest dobrze.
Over here. Over.
Więc... No i kurde, dobra.
Two five. We got a body over here. I don't hear anything.
Chyba nas wykryli już, ale jeszcze nie wiadomo, czy na policję ktoś zadzwoni, czy nie.
Maybe sunspots?
Dobra, zadzwonili na policję. Teraz to już wchodzimy na pałę. Na ziemię. Dobra, zabieramy. Bierzemy to, bierzemy. Dobra, tutaj jeszcze jest. To, co teraz zbieram, to jest taka dodatkowa kasa jakby. A głównym celem jest zebranie trzech toreb. Niestety gram sam jakby i będę musiał trzy razy nosić torby, bo boty nie potrafią jakby toreb nosić. No, trochę to jest dziwne, ale no niestety.
Na ziemię. No, już policja jest, dobra. Aj, kurde. O, dobra. Ogółem w grze są jakby cztery klasy postaci. Ghost, Technik, um, Medyk jakby taki. To teraz ja jestem medykiem. I taki koleś, nie pamiętam, Enforcer chyba. I on ma amunicję ogółem. Także za level dostajemy jeden punkt, co dziesięć poziomów, czyli na każdym dziesiąty, tam dwudziesty, trzydziesty i tak dalej dostajemy dodatkowe, dodatkowy jeden punkt. Um, no i tu są umiejętności takie, że na przykład możemy dalej torby rzucać, e, możemy mieć zamiast e, jednej apteczki dwie. Także tak to mniej więcej wygląda. Gra nie ma zbyt dużych wymagań, a jest naprawdę um, ładna, no. Oprawa audiowizualna jest dosyć ciekawa. I teraz w tym momencie muszę czekać na vana, aż przyjedzie. Nie będę mógł te torby załadować. A w tym czasie trochę postrzelamy. O, i co jest ważne, nie mogę zabić mm, cywila, ponieważ za każdego zabitego cywila w zależności od misji em, zabierają mi kasę. Tutaj jest chyba dwa tysiące odbierane, a potem jest jakoś pięć tysięcy i coś takiego, nie pamiętam już dokładnie. Dobra, jest samochód. Trzeba teraz to zanieść. Czy tu jest przejście? Jest przejście, dobrze. Czy mogę to otworzyć? Nie, a ten? Też nie. Dobra. Przeniosę teraz torby bliżej, żeby nie latać tak daleko. O kurde. Bierzemy te torby i spadamy. A wezmę cztery, co tam, będzie więcej kasy. Przeładuję sobie. Dobra, lecimy pierwszą torbę zanieść. Albo sobie rzucę tam. O, to będzie dobry pomysł.
Kurde. I policja tutaj, jeżeli mamy te torby już przygotowane, może nam je ukraść. Także ja bym tego nie chciał, dlatego je przenoszę cały czas. No i ten taki żółty pasek, co tak miga tam, znaczy przewija się, Police Assaults in Progress, oznacza, że teraz trwa fala. I oni będą cały czas tu przychodzić. O, dobra, teraz fala skończyła się i więcej nie przyjedzie tych, co są tutaj. Znaczy jak wybiję ich, no to po prostu więcej nie przyjedzie, dopóki nie będzie kolejnej fali. O, może tak to nazwać. Dobra. Przerzucamy dalej torby. Właśnie trochę szkoda jest, znaczy to jest bardziej postawiona gra jakby mm, jednak żeby były te cztery osoby, a nie boty, bo boty potrafią jedynie strzelać do wrogów, ożywiać cię, gdy położysz się, gdy padniesz, tak trochę, um, ale nie mają właśnie swoich specjalizacji, amunicji i nie mogą toreb przenosić, co jest wielkim minusem. Dobra, wkładamy torbę. I jeszcze jedną. Celem misji jest sobie zabranie trzech toreb. Ja mam cztery. Może spróbuję jeszcze jedną zebrać. Może się uda. Em, dobra, gdzie jest to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Tu coś było. Mm, mhm, kurde, przecież było więcej tego. No tu jeszcze jest. O, dobra. Dobra, i uciekam. Chyba że coś zostało jeszcze, czy nie? To w sumie bym wziął wszystko. Nie, dobra, nic więcej nie zostało. Tam z tyłu czasem jeszcze save się ładuje, ale teraz widzę, że save się nie załadował. Dobra. Póki fali nie ma, ładnie, fajnie zdążyłem. Dobra. Jest, udało się. No i teraz mamy podsumowanie, ile kasy. No, udało mi się zebrać sto siedemdziesiąt siedem tysięcy, to jest na moim koncie bankowym, a dostałem dziewięć tysięcy gotówki takiej, którą mogą, mogę wydać jakby. Dobra, wybieramy jeszcze kartę.
Dobra, jakieś e, ulepszenie do broni. Tłumik to jest chyba z tego, co dobrze widzę, do pistoletu. Tak. I w sumie tak mniej więcej wygląda Payday e, beta mm, dwójki. No, Payday dwa beta, o, może tak. Także tu mam trzydziesty poziom, to jest maksymalny w becie. E, prawdopodobnie w pełnej wersji gry będzie setny, plus D L C, tam ma być więcej tych leveli. Em, no, i w sumie tak to wygląda. Dzięki za oglądanie. Narka.